No witam, witam. Ogólnie tak pomyślałem, że ci, co się wkręca naszą bekę w sprawie wschodniej, powinno być program z beczki. Nie wiem, czy kojarzycie e, taki program śmieszny Beczka. E, Beczka śmiechu, tak się nazywa ogólnie. I może taki zrobimy, że po prostu stworzymy taki kanał Beczka Śmiechu i będziemy wystawiać filmiki, jak się powkręcaliście. To jest dobra rzecz, żeby zrobić taki kanał albo zrobić forum ogólnie Beczka Śmiechu. I wszystkie wasze komentarze w sprawie wschodniej powrzucać na forum, żeby ludzie czytali sobie i mieli z was bekę. To jest dobra rzecz. I coś chyba tak zrobimy, żeby was ośmieszyć po całym internecie. Po całym internecie, bo żeby każdy wiedział, że trzeba troszkę myśleć, a nie się głupio pytać i inne rzeczy. Chyba tak zrobimy. Nauczycie się troszkę odpowiedzialności i myślenia, co robicie w ogóle w internecie. Jak cały świat, cały internet będzie o was wiedział. Chyba tak zrobimy. To będzie taka frajda, zabawa po całości, że ja widzę, że dużo ludzi będzie wchodziło i się śmiało z was, że piszecie, że na wschodzie trzeba wysłać paczki. I tak zrobimy. Dzisiaj usiądę i zrobię forum takie ogólnie. Będziecie sobie czytali, inni ludzie też będą sobie czytali i z was będą mieli bekę. Tak was udupiemy z tej beki, że raz na zawsze się nauczycie myśleć w internecie. Myśleć w ogóle, co piszecie. To jest dobra rzecz, to jest będzie wasza nauczka. Jak wy robiliście z nas bekę, to my też zaczniemy robić z was bekę, czyli stworzymy forum Beczka Śmiechu. Będziemy wszystkie rzeczy wrzucali, czyli komentarze, wasze zdjęcia, że niby wschodnia. Cały świat zacznie to oglądać, będzie, będzie śmiech po całości. A widzicie, myśleliście, że tylko nas, z nas będziecie robić bekę? Coś nie tak. Teraz my z was robimy totalnie tą zlewkę całą.
I wreszcie się nauczycie, że lepiej dwa razy się zastanowić, niż wysyłać gdzieś pod jakiś adres, który w ogóle już tam nie istnieje od dwóch lat. Ale to będzie wasza broszka, nie moja. No, tak zrobię dzisiaj, żeby ogólnie z was bekę porobić, się nauczycie jedno. Szanować drugą osobę, a nie robić z siebie pajaca. Na razie to wy z siebie robicie pajaca, pisając komentarze na wschodnie, żeby wysyłać. A widzicie, jak można was łatwo wkręcać w różne sprawy.